No nie wiem. No nie wiem w ogóle, gdzie jechać. Już 3 tygodnie minęło od mojej ostatniej podróży. Ja w ogóle, no nie wiem, no nic mi do głowy nie przychodzi. Już tak myślę, że może do tego wróżbity zadzwonię. Może się nie obraził, w sumie troszeczkę na niego nakrzyczałam ostatnio, ale to była jego wina, że nie działał globus i mnie w jakieś dziwne miejsca zabierał. No ale elegancko się zachował, bo naprawił globus, nic za to nie wziął, wszystko teraz działa, także... No i w sumie takim jest światowym człowiekiem, no wróżbita to wie. Zadzwonię do niego.
Halo? Witam szanowną hrabinę. Czy znowu globus się zepsuł?
Globus? Nie, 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 działa świetnie, rewelacyjnie wręcz, no cudownie go pan naprawił. Ja po prostu dzwonię tym razem o poradę. Tak, tak, na pewno o poradę, bo chciałabym się znowu wybrać gdzieś w podróż i jakoś tak tym razem w ogóle nie mam pomysłu, nic mi do głowy nie przychodzi. Jak nigdy, no dziwne. Ale no dzwonię do pana, bo pan taki światowy jest, także słucham, tak, no tak, żeby było słonecznie i dużo historii, kultury. Tak, tak, oczywiście, przewodnik, tak, pierwsza klasa, żeby był.
Hrabina już wszędzie była, mi się wydaje. Ale pierwsze miejsce, które do głowy mi przychodzi, które ma dobry klimat, piękne widoki i kulturę, to Grecja. I mam tam dobrego człowieka.
Grecja, tak, tak, Grecja! To tam, co są te wspaniałe imprezy, takie, gdzie to jest? No na Olimpie, u Zeusa. No koniecznie, przecież tam mnie jeszcze nie znają. Oczywiście, tak, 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 ja ostatnio widziałam, tak, Zeus. W ogóle Bogiem go nazywają, koniecznie, żeby ten przewodnik miał dobre wtyki, niech on mnie od razu na Olimp wkręca.
Zeusa nie. Zeusa nie polecam. Proszę zapomnieć o Zeusie. Dlaczego? To stary zboczeniec jest.
Ale jak to? No co pan w ogóle mówi, ale...
Już Owid kiedyś o tym pisał. O tym, jak on się przebiera, uwodzi i nie wybrzydza. Nie wybrzydza. Ja bym na niego uważał.
Że jak? Że żona zazdrosna, no zdarza się. Za ile córek? No, proszę pana, a w byka się zamienia tak. Nie wiem, zaraz pan jeszcze mi powie, że w ogóle <laughs> jego syn się z łydki urodził. No po prostu brzmi jak jakaś mitologia totalna. Nie, nie, nie ma problemu. Ja już zdecydowałam. Zresztą sam mnie pan nakręcił na Grecję.
Hrabino, ja nie chcę mieć nic na sumieniu. Wysyłam do mojego człowieka i proszę z nim już rozmawiać o Zeusie. Ale ostrzegam. Gotowa?
Gotowa jestem oczywiście. Proszę mnie wysyłać.
Jedzie.
Panie i panowie, Kalimera, czyli dzień dobry. Nazywam się Marcin Pietrzyk, jestem dyplomowanym przewodnikiem po Grecji i witam was w Grecji. Καλώς ορίσατε στην Ελλάδα. Spróbuję was zarazić Grecją podczas tygodniowej wirtualnej podróży poprzez muzykę, literaturę, film, kuchnię, a na tradycyjnym środowym live'ie będziemy plotkowali o Grecji. Natomiast w sobotę podejrzycie dzień z życia przewodnika, aby zrozumieć, jak się udaje Greka. Razem z Przewodnikami Bez Granic zapraszam Was na wielki grecki tydzień.
Halo, a impreza u Zeusa? No i udaje Greka.